Cześć. W dzisiejszym odcinku programu W piwnicy poddam renowacji taki stołeczek. On ma drewniane nóżki i siedzisko zrobione z płyty wiórowej. Usunę tą płytę, spróbuję odczyścić nóżki z farby, a następnie przykręcę tutaj siedzisko drewniane. Zachęcam do oglądania. Pracę zacznę od usunięcia blatu. Tutaj są cztery wkręty, które muszę odkręcić. I jeszcze tutaj gdzieś widziałem, że są wkręty, które zostały użyte, żeby naprawić nóżkę, kiedy pękła z powodu tego wkrętu. Także będę musiał później to wszystko też posklejać. Tutaj widać, że niestety jedna z nóg jest pęknięta, ale spróbuję tego gwoździa wyciągnąć, a później skleję to klejem do drewna. Te kołki w zasadzie są nie do usunięcia, więc będę musiał je po prostu obciąć. Teraz spróbuję za pomocą takiego usuwacza do farby firmy Troton usunąć tą farbę olejną. Używałem wcześniej usuwacza w żelu, a to akurat jest usuwacz w sprayu. Że to całkiem dobrze działa. O. Ale pod spodem była jeszcze jedna warstwa farby. Z tej strony wszystko zeszło. A będzie trzeba jeszcze drugi raz to robić.
Po wstępnym usunięciu farby skleję teraz tą uszkodzoną nogę. Tutaj wleję klej i ścisnę to ściskami. Tak to teraz wygląda. Minęło już kilka dni, od kiedy skleiłem nóżkę. Mogę więc odczepić te klamry. Na pewno już wszystko dobrze wyschło. No i później będę szlifował te nóżki stołeczka. Teraz za pomocą szlifierki mimośrodowej Ryobi oczyszczę wszystkie powierzchnie. Tym razem przy szlifowaniu wykorzystałem duży akumulator 4 Ah. Po około 20 minutach pracy akumulator jest rozładowany do połowy. Tutaj dwie diodki się świecą. No i w zasadzie udało mi się wstępnie oszlifować podstawę tego stołeczka, a resztę będę już musiał zrobić za pomocą szlifierki ręcznej. W zasadzie stołeczek jest już oczyszczony. Dosyć ładnie wyglądają te słoje. Wytrę go teraz wilgotną szmatką. Zostawię do wyschnięcia, przetrę jeszcze raz delikatnym papierem i zaolejuję. Po takim przetarciu szmatką widać też, gdzie jeszcze będzie trzeba poprawić szlifowanie. Bo ten efekt, który uzyskujemy po przetarciu wilgotną szmatką, jest podobny do tego, jaki będzie ostatecznie po pokryciu mebla olejem. Siedzisko stołeczka wykonam z takiej deski, która została mi z jakiejś starej półki. Tutaj jest taki zaokrąglony rant, więc to będę musiał ściąć. Tym bardziej, że tutaj w tą stronę jest trochę większa szerokość niż tak. Ale zaraz, zaraz to dokładnie wymierzę. Tak jest 30 cm.
Tak 31. Taki pasek centymetrowy będę musiał z tej strony obciąć. Ten pasek odetnę za pomocą wyrzynarki, ale żeby cięcie było równe, to za pomocą stolarskich ścisków przykręcę sobie taką prowadnicę. Tutaj musi być dokładnie 3,5 cm odmierzone i później wzdłuż tego będę prowadził dopiero wyrzynarkę. Teraz spróbuję chemicznie usunąć farbę. Nie jest może idealnie, ale na pewno dużą warstwę tego lakieru udało się usunąć. No a resztę będzie trzeba już usunąć mechanicznie. Szlifuję deskę papierem 80. Mimo długiego szlifowania deska nadal ma taki lekko różowy kolor, co oznacza, że lakier, którym była pokryta, po prostu dosyć głęboko wszedł w drewno. No a nogi są troszeczkę jednak jaśniejsze. W związku z tym pomyślałem, że zamiast szarpać się z tym, żeby to maksymalnie zedrzeć i rozjaśnić, to wykorzystam ten pył z tamtej deski startej i przed olejowaniem pokryję nim drewno i dzięki temu ono nabierze troszeczkę takiego różowego odcienia. Żeby otwory pod kołki były prosto wywiercone, wykorzystam taki przyrząd Wolfcrafta do wiercenia. A oprócz tego na wiertło założę ogranicznik i dzięki temu będę miał pewność, że wiercę na odpowiednią głębokość. Teraz wbiję sobie jeden kołeczek. Zobaczę, ile teraz muszę wywiercić w nóżce. Tutaj wywiercę już bez prowadnicy, ale sobie też zamocuję dobrze te nóżki.
Teraz w zasadzie pozostało sklejenie, a następnie ściśnięcie za pomocą ścisków, no i później to już tylko olejowanie. Także teraz skleję za pomocą takiego kleju Wikol. Najpierw kółeczki. Jeden, drugi. Może nie jest idealnie, ale jest szansa, że się uda połączyć. To jest efekt końcowy. Słoje są ładnie podkreślone. Jak na pierwszą renowację to nie jest tak źle. Dzięki za oglądanie tego odcinka i zapraszam na następne. Do zobaczenia ponownie w piwnicy.